Two Blue Vortex cztery. Omawiamy szczegółowe spoilery, które przygotują Was do pełnego omówienia chaptera. Zanim zaczniemy, proszę Cię, abyś zostawił łapkę, komentarz czy też suba, ponieważ przetłumaczenie, zmontowanie odcinka w takim tempie wymaga poświęcenia, więc zostaw coś po sobie, ponieważ daje mi to kopa do dalszej pracy. Zaczynamy. Na okładce możemy zobaczyć Kawakiego. Czyżby w tym chapterze miałby coś ważnego do powiedzenia? Zobaczmy sami. Chapter zaczyna się, gdy Boruto wykonuje jakąś technikę. Tepie się do miejsca, gdzie aktualnie znajduje się Kodo. Stoi naprzeciw jego. Żaba mówi, aby się pośpieszył. Boruto użył techniki czwartego Hokage. I co teraz? Wiecie, że sprawdziła mi się teoria? No po prostu piękne uczucie. Ale wracajmy do mangi. Dziesięciogoniasty nagle znika. Boruto rozmawia z żabą, ale nagle pojawia się nowy przeciwnik. Jeden z nich popycha Boruto na ścianę. Boruto używa techniki błyskawicy, trzymając wroga na dystans. Przeciwnik rusza do ataku, wyprowadza cios, ale Boruto używa techniki czwartego Hokage i ratuje własny tyłek. Boruto wyczuwa nową czakrę, obraca się, patrzy w niebo i pierwsze co widzi to kolejny przeciwnik. Widocznie boskie drzewo ewoluowało za pomocą Koda, który nawet nie wie co narobił. Zaraz po tym zauważa dwóch kolejnych rywali. Uwagę Boruto przyciąga rywal w kapturze. Tymczasem w biurze Shikamaru, Kawaki i Sarada się kłócą. Sarada mówi, że nie pozwoli Kawakiemu kontrolować wioski oraz że trzeba pomóc Boruto w walce z Kodo. Na następnym panelu widzimy wszystkich czterech tajemniczych rywali. Boruto próbuje zaatakować z zaskoczenia, ale nie udaje mu się to. Przeciwnik używa techniki błyskawicy, a on Rasengana. Widzimy, że Boruto zostaje zaatakowany przez całą czwórkę rywali. Jeden z ataków trafia Boruto. Prosi on o pomoc Kodo, ale on jak ostatni tchórz ucieka. Żaba mówi do Boruto, aby uciekał, jeśli nie chce tutaj zginąć. Wtedy jeden z rywali wypowiada słowa. Nasze ego właśnie się przebudziło. Nasza żądza i pragnienie wiedzy wzięło górę nad chęcią pożarcia cię. Na razie, gdziekolwiek się schowasz, gdziekolwiek będziesz, nigdy nie uciekniesz przed swoim przeznaczeniem.
Boruto Otsutsuki.
Boruto ucieka do swojej kryjówki, a za nim pojawia się nie kto inny jak sam Koji Kashin. Ryż. Na ostatnich panelach możemy zobaczyć, jak widać Sasuke zamienionego w niewłaściwe drzewo owocu czakry. Boruto wypowiada słowa. Przepraszam, wujku Sasuke, ale będziesz musiał poczekać jeszcze trochę. Koniec przecieków chaptera. Co do samego chaptera, nowi rywale potężni, którzy mają własny umysł, są inteligentni oraz posiadają wolną wolę. I są cholernie potężni. Czy Kodo pomoże Boruto? Czekajcie na następny odcinek, bo zapowiada się grubo. Yo!